Widzowie, a w dzisiejszym odcinku pogadamy trochę o Anarchii G, czyli nowej dramie na YouTube. Tak. Drama polega na tym, że śmieszny, czyli nasz kolega, który, przepraszam za moje lagi, który nagrał o tym piosenkę i w ogóle zrobił totalną, znaczy może nie drama, ale z nich jest drama. I popieram go oczywiście, bo rozumiem, że jak można tak oskamić ludzi na pieniądze, że w ogóle. No ale serio. Oni chyba mieli jakiś procent, ale nie pieniędzy, a bardziej Gucci albo tego koncertu. Ja nawet nie wiem, czy oni piosenki mają. Przepraszam za moje lagi, ale no internet be like. Oczywiście zachęcam do subskrybowania, ale serio, oni robili sobie z tego procenty jakiegoś na ubrania, jakiegoś drugich rzeczy. Jak słuchałem te piosenki, no oglądałem w ogóle, to bardzo zrobił bardzo fajny materiał, który bardzo mi się spodobał i rozumiem, jak można okradywać ludzi, nie? Po prostu wymyślić jakąś głupotę i z tego mieć pieniądze, nie? Anarchia GG wcale nie wydawało na swój koncert, tylko, znaczy nie na koncert, tylko na serwer, choć potrzebowało tego, bo czasem lagi były. No śmieszny akurat to zrobił. Niby dawali mu, ogólnie to też chcieli ukryć jego film, bo bali się i nawet chcieli przeprosić, ale to im jakby, to jest głupie trochę. Moim zdaniem Nieśmieszny bardzo dobrze zrobił i bardzo mi się to podoba, tak więc popieram go i bardzo się cieszę. I ogólnie dajcie suba. Mi się bardzo cieszył. Próbujemy przegonić Barteczka i myślę, że wam się podoba ten artykuł, bo to serio nie jest fajne, oskamywanie. Jak Dexy w ogóle mógł oskamować swojego brata na pieniądze? To jest w ogóle dziwne. Ludzie robią z pieniędzy potwory. No tak, nie, przepraszam za moje dobre powiedzenie. No. Tak więc co powiedzieć, no. Bardzo, znaczy nieśmieszny, oczywiście, jak jeszcze raz go popieram, bo mądry chłopak, jeszcze pokazał twarz, ostatnio widziałem. Anarchia jakby powinna zrobić w inny sposób. Koncert, nie, nawet nie wiem, czy oni piosenki mają. Koncert nie jest taki ważny jak, no jakby koledzy, znaczy w sumie oni nawet już nie są kolegami.
No. Anarchia niby jeszcze do tego brawo Sagi za oszukiwanie, znaczy faworyzację graczy, która bardzo wkurzyła graczy, albo stanie na game modzie, żeby zbierać i oszukiwać, żeby oszukać graczy, bo ani go nie uderzysz, ani nie ten, ale serio smutne. Teczki, które pokazał, no jakby nieśmieszny, i czuję, że śmieszny bardzo dobrze zrobił, mówiąc im to prosto w twarz. Mogło się to potoczyć gorzej. No, jako chodzi o content, że niby Anarchii macie taki dobry content. Nieprawda, bo oni, na przykład jak Nieśmieszny, on robił content z takich filmów jak Zombie Jelenie, na przykład jak ktoś oglądał, albo na przykład, nie wiem, no. Znaczy jak na przykład, czekajcie, co tam były? O Yoshi, o... Nie, chyba Yoshi nie było. Po prostu nie pamiętam. O Anarchii GG na pewno było coś też. No, ale i tak ta drama powinna zostać już zauznana, ale no nieładnie, chłopaki. No nieładnie. Ogólnie i też chodzi o współpracę. Ostatnio dla mojego kolegi, czyli Xertiego, każdy go zna, dlatego, że robi potworne, wielkie wyświetlenia. Może dla was to nie potworne, ale no dla mnie dosyć ta, bo już dopiero zacząłem nagrywać. No może nie dopiero, ale dobra. Ale no. On też bardzo dziękuję za takie wyświetlenia. Myślę, że wam się to spodobało, ale tak. Bo widziałem już też o Kozakusa, który postanowił jakoś pomóc, ale widzę, że nam nie wyszło, tak samo jak dla Fameusza, który zrobił trochę mniej wyświetleń niż nasz kolega uśmiechnięty. No ale też zrobił trochę. Myślę, że ten filmek będzie miał tyle samo i no cóż tam więcej mówić. Dajcie, jeśli znaczy dobra, już nie będę was ten. Jak będziecie i zrobimy ogólnie specjał na 20 subów, jak dobijecie oczywiście, bardzo bym chciał. Tak więc, no kochani widzowie, moim zdaniem koniec.